Znowu w Stumble Guys. Dzisiaj sobie po prostu tylko gramy. Ile ja mam? pięćdziesiąt siedem koronek? Dobra, dziwne. Ale zaczynamy gierkę. Wyszukuję nam gierkę. <laughs> Dziwne, bo gramy w gierkę i wyszukuje nam gierkę. To trochę jak Roblox. Myślałam, że Block Dash. Jakby był Block Dash, ja bym się ucieszył. Przed chwilą grałem z moim bratem ciotecznym, który ogląda moje fajne odcineczki. O kurde, spacja! Miau. Mięso jest dobre. Mięso jest dobre. Nie wiem, co w ogóle gadam. Oj, dobrze. No i źle. Dobrze. Pik. Ping. Pik, bomba, bomba, no. Po co ja chcę tych walić ludzi? Tych ludzi walić znaczy. Oj. Nie. Aj, aj. Sobie boczkiem polecę. Szybko ślizg. Oczywiście, że nie, bo to są tacy cheaterzy. Ja gram z takimi proplayerami, że co zrobię? Widzowie, może w coś innego zagrajmy. O, dawajcie w Roblox. Nie no, powiedziałem, że gramy w Stumble Guys na początku. To gramy w Stumble Guys. Nienawidzę tego. Yy, I jak skoczycie, w dobrym momencie jak będzie spadać będziecie, w dobrym momencie jak skoczycie, o, jeszcze mogę raz, dwa, trzy, cztery, cztery. I tu jak też w dobrym momencie skoczyć. U, widzicie? Beno. A chciałem wyskoczyć, przepraszam. To pewnie będzie wycięte. Jakiś debil skacze. A już, taziuś, taziuś. Co oni robią? A, bo oni czasami to ludzie się tak ustawiają, yy, że w ogóle nie widać. O, jakiś solo chce. Dobra, solo mu dajemy. Dara mu dam solo w mordę. No. Czasami oni się tak ustawiają. Kto? Ja nie lubię piłki. Yy, jestem tutaj niebieski.
No i pięknie! Oni też nam mogą dwieście tysięcy goli trafić. Palos. Tralos. Sztopiła. Paruwa kruwa. Chcę to już od razu skończyć. I bumbas. No dlaczego oni mają go? A! Chodź tu. Pa! Pa! Kurde, molobusta. Pa! Ping. Da bumba. Bum. Bitka z nim. Solo, solo, solo. Solo! Patrzcie, co się robi. Don. Kon. Bolasta. Bakasta. Ili balasta. Solo! O, ten solo, patrzcie. On chce solo. On chce solo. On... Jeszcze, jeszcze ze mną jest solo. Gdzie ten solo chce? Ja chcę solo. Solo. Dobra, zaraz go emotknimy. Emocikonka. Mocikonka. Emotka, emo, H, S, U, U. Przeze mnie. Ja. Dlaczego nienawidzę tej gierki? Dobra, ja wyskakuję. O nie, tego nie zrobię. Widzowie, wiecie, że się tam da na ten hydrant. Los Wisps. On chce solo, patrzcie, on chce solo, ale solo zaraz wylatuje. No! No nie! Wallanding. No leć! Tylko jak banan. No nie! Proszę! W ogóle wiecie, że tu się da tak? I znowu chyba gram z tym. Patrzcie. O nie. Ale mu dam solo. Mogę go ślizgnąć, ale tego nie robiłem. Wow! Nie trzeba było. Idę pumbas. Wiecie, jak w dobrym momencie skoczycie i przegrać! Otworzymy spinko i kończymy. Bo co mamy robić, jak nie zakręcić ostatni raz?
Ja nie patrzę jak zawsze. Przepraszam, że beknąłem. No ale kuka kukarza to mam, kukarza to mam. Jeszcze ostatni raz. Bo ja chcę te klejnoty mieć. Troszeczkę ich. Dawaj, nie patrzę jakby. Jakby co to już mówię, bo kowboj, nie mam go. Dobra, widzowie. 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 Kończymy. Zostawcie łapeczkę w... O, na początku nie mówiłem. Zostawcie czterdzieści łapeczek w górę. Subskrypcję. I pa!